Jutro na, na koniec dnia, na, na koniec twojej sesji treningowej i później te, te ćwiczenia, swego rodzaju ruchy możesz zawsze wprowadzać po albo falach napięcia, albo po intensywnych pompkach czy przysiadach. Jest to tak zwane, to są tak zwane rozluźniacze różnego rodzaju. I tutaj chodzi o to, żeby ciało było totalnie, totalnie odprężone, wręcz wiotkie. Jeżeli, wiadomo, fala napięcia i następnie totalny relaks. Tutaj delikatne ruchy głową. W ten sposób, tak jakby głowa po prostu sama opadała do barków. Przód, tył, przód, tył. O, tu Ci pokażę, żebyś lepiej widział. Przód, tył. Następnie barki. I do samej góry mocno je napnij w ten sposób, a następnie niech one wiotko opadają. Wiotko opadają. To samo z dłońmi. Niech one sobie po prostu, tak jak wahadełko, wahadełko sobie krążą. Praktycznie zero używania siły, siły mięśniowej, tylko po prostu niech one sobie krążą w ten sposób. Możesz je podnieść do góry i następnie opuścić. Pozwolić im po prostu, po prostu opaść, tak jakby były z ołowiu, bardzo ciężkie. Następnie tutaj możemy również wykonać eksplozywne. Tutaj pozwól, o, tak jak widzisz, ramię nabiera takiego rozpędu. Pozwalasz samoistnie wykonywać to krążenie, nie tak jak na przykład w normalnych okręgach to ty kontrolujesz ruch, tak tutaj tym razem oddajesz pole do popisu grawitacji. Grawitacja działa bardzo dobrze w tej kwestii, jeżeli chodzi o rozluźnianie, o rozluźnianie ciała. To samo z torsem. Kilka właśnie takich tego typu rzeczy. Przód, tył, przód, tył. Jeżeli chodzi o kręgosłup, to tutaj w bok, delikatnie do tyłu, do przodu. Takie właśnie delikatne kółka na totalnym relaksie. O, coś w tym stylu właśnie. Na takim totalnym, totalnym relaksie. Jeżeli chodzi o nogę, to tutaj możesz o, delikatnie ją tak poruszać, to napięcie, żeby, żeby schodziło. Następnie możesz się przytrzymać czegoś i, i po prostu jak wahadełko. Totalnie, tak jakby, tak jakby ta noga była dosłownie, dosłownie z ołowiu. Ciężka, ciężka. To samo ze stopą. O, tutaj troszkę te, tej zabawy. To jest taki rozluźniacz, rozluźniacz totalny na jutro. Później całe ciało możesz, o, w ten sposób, to jest swego rodzaju taka o, wibracja.
Możesz troszeczkę podskakiwać w miejscu i te, tutaj te ramiona, te nogi jakby były z ołowiu, bardzo ciężkie. To jest taki efekt ciężkości i jednocześnie takiej, takiej delikatności. Po tego rodzaju sesji powinieneś czuć, jak energia przypływa do ciebie, jesteś bardziej zrelaksowany, odprężony. O to głównie w tym chodzi. Więc to jest rozluźniacz na, na jutrzejszy dzień.